Bardzo proszę. Odpowiedź.
Proszę Państwa, każda szkoła oczywiście w swoich budżetach ma zaplanowane środki finansowe na żywienie uczniów i żywienie dzieci w przedszkolach. Samorząd ma obowiązek zapewnić organizację żywienia i na, ma dopłacać do żywienia. Resztę kosztów pokrywają rodzice.
Ale to jest uporządkowane na każdą szkołę. Jak to jest podzielone, te trzysta sześćdziesiąt siedem tysięcy?
No proporcjonalnie do liczby uczniów.
Każda szkoła otrzymuje, tak?
Tak, proporcjonalnie do liczby uczniów w każdej szkole i w przedszkolu.
Dobrze. E, jeszcze mam jedno pytanie.
Z tym, że w przedszkolach za żywienie płacą rodzice.
No właśnie, w przedszkolach nie, tylko szkoły. E, tutaj mam jeszcze taki punkt, e, fundusze pomocy.
Czy chcę jeszcze powiedzieć, że w szkołach również rodzice dopłacają, ponieważ tam jest podział na wsad, tak zwany wsad do kotła i na przygotowanie tych posiłków.
Proszę.
I teraz za tak zwany wsad do kotła płacą rodzice, natomiast za przygotowanie posiłków płaci przedszkole, płaci szkoła.
I na jednego ucznia to jest jakoś wyliczone?
My dopłac- to jest, stawki żywieniowe w każdej szkole są różne, w zależności od organiz- zorganizowania tej, tego, tego żywienia. Z tym, że stawki za, zróżnicowane są. Natomiast dopłata samorządu jest taka sama na, na ucznia.
W kwocie? Na ucznia, w kwocie na ucznia mamy to wyliczone?
W tej chwili to, w tej chwili mamy to wyliczone, oczywiście mogę to za chwilę dostarczyć.
Bardzo bym prosiła. I jeszcze tutaj chciałam zwrócić Państwu też uwagę, że mamy też dofinansowania do zadań specjalnych związanych z uczniami z Ukrainy.
Dobrze, to za chwilę.
dwa miliony sto dziesięć. To też jakaś kwota, która idzie w przybliżeniu. Może nam Pani przybliżyć, na, to, na co tą kwotę przeznaczamy?
Ta kwota pochodzi z budżetu państwa. Są to środki specjalne przeznaczone na kształcenie uchodźców z Ukrainy, uchodźców wojennych i te środki idą na wszelkie godziny, na wszelkie zajęcia dodatkowe, jakie są zorganizowane. To jest sześć godzin tygodniowo, przykładowo języka polskiego w tygodniu, sześć godzin nauki języka polskiego w tygodniu dla każdego y, ucznia z Ukrainy. To są różne inne zajęcia dodatkowe. To są pomoce dydaktyczne, które były potrzebne, żeby organizować właśnie takie zajęcia i lekcje. Środki dydaktyczne, które, które były potrzebne w czasie realizacji obowiązkowych zajęć lekcyjnych, które umożliwiały tym uczniom właśnie opanowanie języka polskiego, opanowanie przedmiotów prowadzonych w języku polskim. I y, wszelkie inne zajęcia. To wszystko, co jest potrzebne dla uczniów z Ukrainy.
To jest przyszłościowo przeznaczona kwota, nie na to, co było, bo pani tak mówiła, że mm, są refundy.
Y, To my te środki dostajemy na bieżąco.
Jako refundacja.
My te środki dostajemy cały czas na bieżąco, my je mamy i my je rozliczamy i tych środków jest bardzo dużo. One pokrywają całe zapotrzebowanie.
Dziękuję.
Ja pozwolę.